Konik polny i mrówki. Ciężka praca popłaca. Pewnego lata konik polny z rozbawieniem patrzył na gromadzące zapasy na zimę mrówki. A te uwijały się i ciężko pracowały. Zbierały liście, owoce, znosiły do swojego kopca resztki ziaren z pól, były świetnie zorganizowane i widać je było od rana do wieczora, jak wykonują swoją mrówczą pracę. Konik polny uwielbiał zabawę. Pięknie grał na skrzypeczkach, natomiast bardzo nie lubił pracować. Gdy słyszał od mrówek, że jest leniuchem i że będzie tego żałował, śmiał się na głos. Nie lubię pracy, to nie dla mnie. Lubię tylko grę i zabawę. Krzyczał i przygrywał wesoło, patrząc na ciężką pracę mrówek. Po lecie nastała jesień. Było coraz chłodniej, zaczynały się wiatry i deszcze. Ale na polach i na drzewach były jeszcze resztki pożywienia, więc konik polny nadal bawił się i odpoczywał. Potem przyszła zima. Padało mnóstwo śniegu, wiały silne wiatry, a temperatura mocno spadła. Konik polny był do tego zupełnie nieprzygotowany. Nie miał żadnych zapasów. Drzewa i pole pokryte były śniegiem, nigdzie nie było jedzenia. Wtedy konik przyszedł do mrówek i zapłakał. Jestem głodny, dajcie mi jeść. Przez całe lato tylko się bawiłeś, koniku, powiedziały mrówki. Wyśmiewałeś się z naszej ciężkiej pracy. My gromadziłyśmy zapasy dla naszych rodzin. Przed nami jeszcze długa zima. Powinnyśmy ci powiedzieć, baw się dalej, koniku. Ale pamiętamy, że twoja gra umilała nam życie, dlatego zapraszamy cię do naszego kopca. Ale w przyszłym roku nauczysz się pracować i nam pomagać. Musisz nam to obiecać. A teraz nam zagraj.